Pakiet niebieski jest on tylko 15 zł droższy od pakietu niższego. Zawiera oczywiście wszystko to, co pakiet pomarańczowy plus dodatkowo. Dodatkowo mamy tutaj prowadzenie ciąży. Prowadzenie ciąży głównie tutaj tyczy się wizyty u ginekologa położnika, jeśli chodzi o położnego, jeśli chodzi właśnie o takie badania bardziej inwazyjne, jeśli chodzi o prowadzenie ciąży, czyli hormonalne, one są w wyższych pakietach. Tu w tym pakiecie niebieskim prowadzenie ciąży dotyczy się głównie tutaj lekarza, wizyty, ale wiemy, że tak naprawdę kobieta, która jest w ciąży, co najmniej raz w miesiącu chodzi do lekarza, czyli co najmniej to 100 zł płaci. Więc tutaj mamy ten pakiet 80 zł i dostęp właśnie do 10 lekarzy, dodatkowo jest pomoc ambulatoryjna, jest profilaktyczny przegląd zdrowia, który jest naprawdę bardzo ważny i odgrywa znaczącą rolę w naszym życiu. I pakiet niebieski jest właśnie ze względu na prowadzenie ciąży polecany głównie właśnie osobom, które planują założyć rodzinę. Z tego względu, że pamiętajcie, że jeśli chodzi o tutaj prowadzenie ciąży, wykupując pakiet medyczny, proszę pamiętać, że to nie może kobieta, która jest w zaawansowanej ciąży, wykupić pakietu z prowadzeniem ciąży, tak? Tutaj dotyczy się to kobiet, które planują zajść w ciążę.